Gdy w pierwszym odcinku Jujutsu Kaisen zobaczyliśmy, jak Itadori stał się wybrańcem, kimś, kto przyswoi Ryomen Sukune, to żaden z nas nie spodziewało się nawet, że ten jeden mały gest zjedzenia artefaktu stanie się całkowitym końcem beztroski głównego, młodego jeszcze bohatera. Przez naprawdę dłużący się moment historii Sukuna zdawał się być jedynie odległym cieniem dawnej potęgi, kimś, kto nie ma prawa powrócić do realnego świata, a nawet jeśli to się stanie, to na jego drodze stanie przecież najsilniejszy czarownik nietykalny, który jedną purpurą rozwiąże to wszystko. Jak to zwykle w życiu bywa, nic nie jest pewne i dokładnie tak samo jak Sukuna jakimś cudem odzyskał zapomnianą siłę, tak przeciwnicy Gojo znaleźli sposób, aby go na chwilę unieszkodliwić. Plan Sukuny był niesamowity i to fakt niepodważalny, który już kiedyś omówiliśmy, ale należy dzisiaj porozmawiać o tym, co aktualnie sprawia, że pomimo 40 chapterów nieprzerwanego, niestrudzonego boju, król klątw nadal stoi na placu w Shinjuku i ma się o dziwo dobrze. Wszystko zaczyna się oczywiście w pierwszym odcinku, gdzie inscenizacja Kenjaku przeradza się w start realizacji wielkiego planu, bo tak oto wszemi wobec ktoś, kto został stworzony z przeznaczeniem naczynia, właśnie się nim staje. Sukuna po raz pierwszy od 1000 lat jest wolny i w pełnej krasie i chociaż to tylko paręnaście sekund, to imperator dawnego świata poprzysiągł sobie, że kiedyś znajdzie sposób na ominięcie ograniczeń Itadoriego i tym samym stanie przed nim twarzą w twarz, być może w innej, nowej odsłonie. To oczywiście aktualnie dzieje się w mandze, tylko jak mogło do tego dojść? Poprzez ukrytą technikę, o której zdaje się, że każdy z nas, każdy z osobna zapomina. Widzicie, kiedy debatujemy odnośnie zdolności w Jujutsu Kaisen, to zasadniczo poruszamy jedynie kwestię spektakularnych umiejętności, czegoś widowiskowego, co daje nam do zrozumienia, z jak wielką potęgą się mierzymy. Niestety, ale te podejście w pewnym sensie jest błędne, bo świat Jujutsu udowodnił nam już niejednokrotnie, że to, co najsilniejsze, często drzemie ukryte i dokładnie tak samo jest w tym przypadku. Widzicie, nawet gdy wejdziemy sobie na Jujutsu Wiki, żeby poszukać informacji o Sukunie, to tam na samym dole znajdujemy wpis o zdolności do tworzenia paktów i to właśnie ten unikalny skill doprowadził do przewrotu świata czarowników.
Pierwszy pakt był bardzo prosty, ale niestety dla Itadoriego źle sformułowany, a mianowicie gdy tylko Sukuna zaintonuje Enchain, to przez minutę jest wolny, ale nie może nikogo skrzywdzić. Jak się okazuje, ta reguła jednak nie dotyczyła go samego. Sukuna był w stanie sfabrykować artefakt, którym nakarmił Megumiego i tym samym jego naczynie zmieniło się na ponad pół naszego roku. To oczywiście jedynie początek opowieści, bo należy zaznaczyć, że do paktu zdolne są najbardziej uzdolnione jednostki, tylko zdaje się, jakby żadne z nich nie było zdolne do poświęceń. Chodzi o to, że pakt jest natychmiastową gratyfikacją dla długoterminowych zysków. Jeśli tylko Sukuna wie, że teraźniejszy szybki power-up będzie w stanie mu zapewnić przetrwanie, to to robi. Nawet jeśli długoterminowo miałby na tym stracić. W ten zadziwiający sposób zaczął od pokonania Gojo, a skończył na zremodelowaniu swojej domeny tak, aby nadal być w stanie konkurować z Yutą. Już tłumaczę. Widzicie, Sukuna spotkał już na swojej drodze tuzin osób, co spowodowało, że przynajmniej parukrotnie znajdował się pod ścianą. Nie mając już żadnych nowych możliwości, postanowił on, że należy odrzucić jakiś zasób, aby przetrwać konkretną chwilę. Kiedyś Sukuna potrafił używać World Cutting Slasha po inkantacji oraz wykonaniu znaków dłonią. Przy czym po purpurze Gojo nie spełniał on warunków do przyzwania właśnie tego WCS-a. Z tej racji w pakcie poświęcił on samonamierzalność swojej zdolności w zamian za możliwość przesunięcia ograniczeń tejże zdolności. Teraz Sukuna za każdym razem musi celować i normalnym wydaje się fakt unikania tego przez postacie takie jak Maki, które naturalnie potrafią w pewnym sensie wyczuwać to, w którą stronę poleci właśnie ta zdolność. Obok tego stoją również dwa imponujące pakty, które aktualnie sztucznie podtrzymują go na arenie w Shinjuku. Gdy tylko skończy się efekt zaskoczenia, to najprawdopodobniej cała historia dobiegnie końca, bo to właśnie w momencie, w którym wszyscy myślą, że Sukuna już jest pokonany, to on z rękawa wysuwa kolejny pakt. Chodzi mi tutaj oczywiście o przekształcenie domeny i wydajność ognia. W tym pierwszym Sukuna dokonał paktu, który pozwala mu na stworzenie pełnej, ale nieperfekcyjnej domeny wyłącznie za pomocą znaku Infinite Void, tego samego co Gojo. Prawdę rzecz biorąc, to gdyby nie te zagranie przy jego aktualnych rezerwach energii, to Sukuna już dawno mógłby witać się fuzją z Tengenem. W przypadku Fugi Kamino, czyli piecyka zdolnego do otwarcia po uprzednim wykorzystaniu pełni wachlarza możliwości Mizushi, sprawa ma się niejasno.
Jego dotychczasowy output był niezdolny do płynnego i ważkiego przeprowadzenia płomieni przez arenę, przez co król poświęcił zdolność używania CT na czas nieokreślony. I w taki sposób po jednym wykurzeniu czarowników dzięki Fuga musiał już się mierzyć z Itadorim i to wyłącznie za pośrednictwem taijutsu i nadludzkiej szybkości. Oczywiście ta dwójka miała w pewnym sensie nastawienie w to mi graj, bo dzięki Boogie Woogie byli w stanie się przenosić i utylizować maksymalnie ich zdolności właśnie walki wręcz. Poświęcenie to nieodzowna część Jujutsu Kaisen, a pakty to jedynie wierzchołki góry lodowej. Najprawdopodobniej gdyby nie precedens Sukuny, to nie poznalibyśmy ich tak dobrze, ale śmiało należy zaznaczyć, że tego rodzaju praktyki miały miejsce już wcześniej. Sugeruje się tu na przykład paktem pomiędzy Mechamaru a Mahito, gdzie tam zobowiązano się do nieagresji, dopóki dwie strony paktu nie zostałyby zrealizowane i usatysfakcjonowane. Mechamaru przekazał informację o potężnych reliktach Jujutsu, a w zamian Mahito użył przeobrażenia do oddania partnerowi Miły jego pierwotnej formy. Oczywiście pakty wsobne są możliwe do wykonywania wyłącznie przez postacie o takim przewodzeniu energii, które jest nienaganne i tutaj ciężko o przekroczenie granic. Czemu? Bo to niejako świat Jujutsu. Energia sama w sobie pokazuje ci, co masz poświęcić i po tym już naprawdę nie ma powrotu. Za to pakty między dwoma stronami są zdecydowanie bardziej wiążące, bo niedotrzymanie jednej strony obietnicy może doprowadzić do konsekwencji, o których Kenjaku mówił jako o katastrofach. Zresztą właśnie jeśli kogoś mielibyśmy uznawać za mistrza tych zagrywek, to właśnie jego, bo to on przez ponad 1000 lat przeprowadził bez mała dziesiątki ludzi do nowego świata. Wszyscy jeszcze do niedawna oczekiwali powrotu Gojo i tak naprawdę jedyne światełko w tunelu leżało właśnie w domniemanym, hipotetycznym pakcie, który miałby zawrzeć na chwilę przed udaniem się na południe. Mówię o tym dlatego, że teoria poświęcenia Rikugana w zamian za nowy żywot była czymś, co rozgrzewało fanom już od początków Jujutsu. Prawda jest taka, że wszyscy skupialiśmy się na detalach albo na niuansach potyczek najsilniejszych, a szkopuł tkwił gdzie indziej, czyli w pakcie właśnie. Przykłady, które wam przedstawiłem, to coś, co wybija się ponad resztę, a mimo to mało kto zdaje się o tym mówić, dlatego właśnie nagrywam ten film. Dla najbardziej trafnego zobrazowania esencjonalności tej zdolności pragnę zaznaczyć, że gdyby nie pakt z Yorozu i Kamutoke w 248 chapterze, to Sukuna już od prawie pół roku byłby jedynie wpisem dawnego antagonisty w rzeczywistości Jujutsu, a tak się jednak nie stało. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach.